Firmy zostawiając na, na, na sam koniec <clears throat> decyzję o wdrożeniu KSeF-a, e, to, to jest jakby jeden problem. Drugi problem jest te zmieniające się cały czas środowisko, tak? Zgodność z A P I KSeF, zgodność z certyfikatami, tokenami, środowiskiem testowym, zgodność z wymogami merytorycznymi Ministerstwa Finansów co do faktury. To, to są takie rzeczy, które y, trzeba zabezpieczyć, żeby płynnie tą komunikację z KSeF-em mieć. I myślę, że mm, wyoutsourcowanie tego problemu troszeczkę do, do takich firm jak nasza jest jakby rozwiązaniem i jakby odpowiedzią też na, na to, niezależnie kiedy klient się zdecyduje, my zapewnimy, zlecimy to takiej firmie jak Infinite, żeby nam y, zapewniła to, to połączenie z administracją skarbową, równie, również wspomogło operacyjnie, tak, ten proces. E, pomijając jakby same te aspekty techniczne, no KSeF jest platformą rządową, nie zapewnia S L A. My zapewniamy jako firma komercyjna, e, nawet jak e, KSeF ma awarię, tak, to nasz system musi działać i być gotowy na to, że jak się ten system, jak my tu mówimy w żargonie, podniesie, żeby w odpowiednim czasie chociażby te faktury przesłać. Więc myślę, że jest warte rozważenia i wtedy firmy nie będą musiały główkować też, w jaki model wejść, po prostu zlecić tą analizę też i, i, i tą opiekę operacyjną, nie tylko techniczną takich, takim firmom jak Infinite.